Z Ewangelii według świętego Łukasza. Dla Elżbiety nadszedł czas rozwiązania i urodziła syna. Szczęść Boże, kochani, witajcie bardzo serdecznie. Dzisiaj rozważamy fragment z uroczystości Narodzenia świętego Jana Chrzciciela. I specjalnie wybrałem to jedno zdanie. Dlaczego? Dlatego, że w nim streszcza się potężna moc Pana Boga. Słyszeliśmy wcześniej w Ewangelii według świętego Łukasza, pamiętamy być może z rozważań adwentowych, że Elżbieta była bezpłodna, nie mogła mieć dzieci. A tu nagle Bóg w tak potężny sposób interweniował w życiu jej i jej męża Zachariasza. To była interwencja, która zrodziła w nich potężną radość. Dlaczego? Dlatego, że dostali coś od Boga, czego się totalnie nie spodziewali. I na tym chciałbym dzisiaj się skupić, że zobaczcie, my bardzo często dostajemy od Pana Boga ogromne ilości łaski i dobra, ale nie potrafimy się tym uradować. Wydaje nam się bardzo często, że to jest jakby konieczne, że to się nam należy, że Bóg nie robi nam łaski, dając nam coś. A tymczasem, no właśnie, ta hojność przewyższa moje wyobrażenia. Jeśli ja nie widzę tego, że Bóg działa w moim życiu, to co robię? Przejmuję kontrolę. Zaczynam samemu układać swoje życie tak, żebym czuł się szczęśliwy. I nie daję zupełnie przestrzeni Panu Bogu na to, żeby On mnie zaskoczył, żeby On był wobec mnie hojny. I tu jest problem współczesnego człowieka, któremu się wydaje, że Bóg o nim zapomniał. To nie Bóg zapomniał o człowieku, tylko człowiek zapomniał o Bogu i próbuje ten świat układać po swojemu, według swoich norm. A co się dzieje, jaki jest tego owoc? No to widzimy chociażby w Ukrainie, widzimy w wielu miejscach, gdzie panuje głód, gdzie jest tragedia, gdzie jest dramat, gdzie ludzie umierają z głodu, gdzie umierają z choroby, bo nie ma kto ich leczyć. I to jest ogromny problem tego właśnie, że my nie dajemy Bogu przestrzeni. A potem co się dzieje? No mamy pretensje do Pana Boga, że On właśnie w taki sposób działa, że nie interweniuje, że się nie interesuje znowu człowiekiem i koło się zamyka. To jest problem nasz dzisiejszy.
Kochani, jeśli pozwolimy się Bogu poprowadzić, jeśli otworzymy się na Jego wolę, jeśli zaufamy Mu, to doświadczymy niesamowitej hojności Jego łaski. Takiej hojności, które przekraczają Twoje wyobrażenia, która przekracza Twoje pragnienia, nawet te najgłębsze. On Cię wyniesie na taki poziom doświadczenia dobra, miłości, szczęścia, że sobie nawet tego nie wyobrażasz. Nawet jakbyś pomyślał, pomyślała o czymś najwspanialszym, co ci przychodzi teraz na myśl, to Bóg i tak da ci nieporównywalnie więcej. Kochani, życzę Wam życia w obfitości Pana Boga, w obfitości Jego łaski, doświadczania Jego miłości i też obfitości charyzmatu, żebyście mogli tymi charyzmatami służyć innym. Życzę Wam dobrego tygodnia. Trzymajcie się dzielnie, błogosławię Wam z serca. Z Panem Bogiem.